Uroczysty apel, rozdanie świadectw, ostatnie rozmowy na szkolnych korytarzach i można zacząć wakacje. Niemal 67 tysięcy wrocławskich uczniów odetchnęło z ulgą po tym wyjątkowo trudnym roku szkolnym, który w większości spędzili w domach i na wideokonferencjach.
Ten rok 2020-2021 był rokiem bardzo trudnym ze względu na to, że dzieci wiele miesięcy spędziły nie w szkolnych ławkach, ale przed komputerami. Nauczycielom udało się zrealizować podstawę programową, także dzieci, myślę, nie poniosły, jeśli chodzi o sprawy dydaktyczne, jakichś strat. Natomiast to, czego rzeczywiście im brakowało, to kontaktów z rówieśnikami, kontaktów z panią w szkole. I to będzie głównym naszym celem pracy na początku następnego roku szkolnego, czyli integracja, ponowna integracja zespołów klasowych.
Co w związku z pandemią czeka uczniów po wakacjach? Jeśli pojawi się indyjska mutacja koronawirusa i okaże się bardzo groźna, nowy rok może rozpocząć się w trybie hybrydowym. Ministerstwo Edukacji i Nauki ma jednak nadzieję, że dzięki postępującej akcji szczepień uda się nam w przyszłości uniknąć ponownego zamknięcia szkół.